Brałaś udział w tej loterii? Jasne, dlatego tu przecież jestem. Spokojnie, złociutka, nie masz szans. I tak ja wygram. <laughs> Okej, uwaga, zaczyna się! Tak, tak, witam wszystkich bardzo serdecznie na wielkim losowaniu. Przypominam, że dwie zwyciężczynie będą miały szansę zostać piosenkarkami. Otrzymają także swoje menadżerki oraz bardzo fajny pokój oraz będą pobierać lekcje śpiewu oraz grania na różnych instrumentach. Dobrze, a więc czy jesteście gotowi na to, abyśmy mogli już zacząć losowanie? Okej. Dobrze, moi drodzy, mam już zwycięski los. A teraz zobaczmy, kto to jest. A zwyciężczynie to... Stacy i Jessica! Brawo, dziewczęta, zapraszam was tutaj na scenę. Co takiego? One? Stacy, to my! Chodź, chodź, idziemy. Co takiego? One? One, te gburowate jędze, one są zwycięzczycami? Nie, to ja powinnam nią zostać, ja! Witajcie, dziewczęta, przedstawcie się. Cześć, jestem Stacy Yellow, a to jest moja przyjaciółka Jessica Brown. Cześć. Dziewczęta, jak się czujecie z tym, że właśnie wy wygrałyście naszą loterię? Szczerze powiedziawszy, to nie możemy w to uwierzyć. No to dziewczęta, pora uwierzyć, ponieważ... Moi drodzy, to jest już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Teraz Stacy i Jessica przejdą do naszego studia, gdzie dostaną własne menadżerki i do tego będą mogły urządzić się w swoim nowym pokoju. Tety, ale super! Takiego? One? Nie, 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 pod żadnym pozorem. Tecia Majdy, nie, nie, nie. To na pewno jest jakaś pomyłka. Wrócę do domu, na pewno do mnie zadzwonią, że jednak chcą, żebym przyszła, bo była jakaś pomyłka. Tak, to ja już wrócę po telefon. Rety, jaka szkoda, że nam się nie powiodło, prawda? Tak, ale może uda nam się następnym razem. Też na to liczę, ale dobra, chodźmy może już lepiej do domu. Jasne.
Dobrze, dziewczęta, zapraszam za mną. Jess, idziemy, chodź! Dziewczęta, niestety ja już muszę iść, ponieważ mam kilka innych ważnych spraw do załatwienia. Za chwilę będą tu wasze menedżerki, poczekajcie na nie. One powiedzą wam o szczegółach. Wow, Stacy, to chyba jakiś piękny sen. Też tak mi się wydaje. Wy pewnie to jesteście Stacy i Jessica. Tak, ja jestem Stacy, a to moja przyjaciółka Jess. Witajcie dziewczynki, ja jestem Brianna, czyli menedżerka Jessiki, a to jest moja przyjaciółka. Jestem Beth i jestem menedżerką Stacy. Powiedzcie nam, chcecie mieć dwa oddzielne pokoje, czy jeden wspólny? Jess, jak robimy? Uważam, że jeden wspólny będzie ok. Też tak uważam. Chcemy jeden wspólny. No dobrze, chodźcie za nami, zaprowadzimy was. Wow, jaki fajny pokój. Co nie? To jest wasz nowy pokój. Mam nadzieję, że wam się podoba, ponieważ był urządzany przez nas. Tak, jest piękny. Cieszę się. Teraz wybierzcie sobie łóżka i przyjdziemy do was za jakąś godzinę. Ja biorę to łóżko. A ja to... Hej, popatrz, co tu mamy. Patrz, telefony! Co takiego? Pokaż. Ale fajne, ja zajmuję ten niebieski. Hej, a co jest w szafce? Hmm? Wow, ile rzeczy! Jestem ciekawa, ile za to zapłacili. Nie mam pojęcia, ale to nie jest ważne. Widzę, że wam się podoba. Dobrze, chodźcie już na próbę.
A więc Jessica, Stacy, to jest pani Ćwir. Ona jest waszą nauczycielką. Słuchajcie się jej i macie teraz jakieś pół godziny na to. Jak skończycie lekcję, możecie iść do pokoju. Dziewczynki, która z was to Jessica, a która to jest Stacy? Ja jestem Stacy, a to jest moja przyjaciółka Jessica. Dzień dobry. Dzisiaj poćwiczymy śpiew. Która z was chce być pierwsza? W sumie to mogę być ja. Dobrze, pokaż, co umiesz. A mogę z jakimś podkładem? Tak, oczywiście. Już włączam. Proszę.
Everybody tells me that it's so hard to make it, it's so hard to break it, there's no way to fake it. Everybody tells me that it's wrong what I'm feeling, I shouldn't believe in the dreams that I'm dreaming. I hear it every day, I hear it all the time. I'm never gonna amount to much, but they're never gonna change my mind, no.
No i super, popracujemy trochę nad tym. Teraz, Jessica, twoja kolej. Przyszykuj się. Już włączam.
Made a wrong turn once or twice. Dug my way out, blood and fire. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, misplaced, misunderstood. Misknowing it's all good. It didn't slow me down.
No i dobrze, ale doszły mnie słuchy, że będziecie musiały na najbliższym koncercie zaśpiewać trochę inną piosenkę od tych, co przed chwilą śpiewałyście. Na jakim koncercie? Musicie tam obie zaśpiewać jedną piosenkę. Już wam wybrałam jaką. Jess, jaki koncert? Nie wiem. Dobrze. Proszę bardzo.
Yeah, I used to build you up to watch you tear me down. I'd always let you in and let you kick me out. You used to make me laugh, but now you make me sick. Thought you were You're so dope, but now you're full of it. 'Cause all day and all night, I would take all your shit. What? Yeah, all day and all night, but I'm over it.
No dobrze, jeszcze trochę nad tym popracujemy. Chwilę, ale jaki koncert?